Drodzy Państwo, ze mną Wojtek Antczak, Husaria Fight Team. Więc jak Państwo się domyślacie, zapraszamy na galę M M A, która odbędzie się po raz osiemnasty w Ośrodku Sportu i Rekreacji. dwudziestego trzeciego listopad, godzina osiemnasta. O szczegółach Wojtek powiedz, czy są jeszcze bilety, czy nie ma już, czy jak, jak, jak tam to będzie wyglądało.
Tak. Bardzo dziękuję tutaj. Wiadomo, pod patronem pani burmistrz, jak zawsze wsparcie ze strony miasta i pani burmistrz jest, więc bardzo fajnie, że to osiemnasta edycja. osiemnasta, dwudziesty trzeci listopad. Zapraszamy po bilety, bo są jeszcze dostępne w niedużej liczbie, ale już można jeszcze się tam gdzieś tam na stronach Gladiator Arena M M A Pyrzyce, więc można śmiało na Facebooku odnaleźć.
Na stronach
O szczegółach też tam wszystko napisane, więc, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, zapraszam na stronę. Tam więcej szczegółów, tutaj nie będziemy się tutaj, jak to się mówi, opowiadać.
opowiadać, bo zależy nam na tym, żebyście Państwo byli dla miłośników i dla tych, którzy chcą zobaczyć oczywiście po raz pierwszy, a gale są zazwyczaj spokojne. Ci, którzy bywają, wiedzą, że jest tam dużo takich sportowych emocji. Zapraszamy, bądźcie z nami, warto.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.